Dzień dobry, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy włączyć widok satelitarny w Google Maps. To bardzo proste i zobaczymy to krok po kroku. Na początku otwieramy Google Maps. To działa zarówno na Androidzie, jak i na iPhone'ie. Następnie naciskamy ikonę dwóch warstw, która znajduje się tutaj po prawej stronie. Kolejno naciskamy środkową opcję, która nazywa się satelita i jak widzicie, od razu pojawia się nasz widok w trybie satelitarnym. Tutaj możecie zobaczyć różne opcje, takie jak roślinność, teren, budynki i inne elementy. Inna dostępna opcja to tryb trzy D. Wracamy do tego samego przycisku i oprócz satelita możemy również włączyć opcję trzy D. Naciskamy, następnie ponownie naciskamy satelita. I teraz tak, jeśli przesuniemy dwa palce w górę lub w dół, jak widzicie, możemy również zobaczyć mapę w ten sposób. Możemy też zobaczyć różne budynki i struktury w widoku trójwymiarowym. To wszystko, dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.